Postanowienia. Proszę Państwa, tym pismem z 18 sierpnia 2021 roku skierowanym do Marcina Wiącka, czyli do tego pana, nowego Rzecznika Praw Obywatelskich, skierowałem wniosek o wystąpienie na podstawie konstytucyjnej prerogatywy Rzecznika Praw Obywatelskich określonej w artykule 191 Konstytucji, w artykule 188 Konstytucji do Trybunału Konstytucyjnego z wnioskiem o zbadanie zgodności ustawy z 17 września, bo wtedy została uchwalona, o ratyfikacji umowy między rządem Rzeczypospolitej Polskiej a rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki o wzmocnionej współpracy obronnej, podpisanej w Warszawie przez Błaszczaka 15 sierpnia, z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, w tym z artykułem 118.3. Ponad wszelką wątpliwość jest niezgodna ta ustawa, zatem w obrocie prawnym Rzeczypospolitej Polskiej funkcjonuje, proszę Państwa, z całą pewnością niekonstytucyjna ustawa, którą przeprowadzono przez ścieżkę legislacyjną na podstawie projektu wniesionego do Sejmu przez prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Niekonstytucyjna ustawa, którą ratyfikowano antypolską ustawę. Przypomnę, że poseł Grzegorz Braun mówił o niej, że to jest kolonizacja plus, że to jest okupacja plus. Inni mówili, poseł Robert Winnicki, że to jest wasalizacja Polski. Ponieważ nie dostałem odpowiedzi na to pismo z 18 sierpnia, to skierowałem kolejny wniosek do tego pana, Rzecznika Praw Obywatelskich. Zaczyna raczej niedobrze, to znaczy tam, gdzie mnie może poinformować, że on nic nie może, to mnie informuje. Jak oni się cieszą, proszę Państwa, jak nas mogą poinformować, że czegoś nie mogą, a najlepiej to, że nic nie mogą. I wtedy dostajemy elaboraty. Natomiast ponieważ nie odpowiedział mi na ten wniosek z 18 sierpnia, to skierowałem kolejne pismo z 8 września do niego o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia, czy Rzecznik Praw Obywatelskich skierował wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, jak w moim piśmie do niego z 18 sierpnia, tym, które przedstawiłem przed chwilką, zatem, żeby Trybunał Konstytucyjny sprawdził, czy jest zgodna z Konstytucją ustawa według projektu prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego.